Zapewne nieraz zastanawialiście się, jak wyrobić sobie nawyk systematycznej nauki, w jaki sposób zaplanować swoją naukę, w jaki sposób powtarzać, kiedy dodawać nowe zagadnienie, tego typu sprawy. Dzisiaj przychodzę Wam z pomocą i chcę Wam opowiedzieć o planerach językowych, za których pomocą możecie się nauczyć angielskiego, niemieckiego oraz hiszpańskiego. Te planery pozwolą Wam nie tylko zaplanować Waszą naukę oraz powtórki, tak jak i zmotywować do uczenia w aktywny sposób. Mowa tutaj o planerach z wydawnictwa Edgard, które pozwolą Wam nauczyć się tych trzech języków na poziomie od A2 do B1. Planery to taki niewidzialny nauczyciel, który zaplanuje Twoją naukę od początku do końca. Pokazuje Ci, w jaki sposób należy tę naukę rozplanować oraz podaje przydatne przy tym informacje, takie jak przykładowo słówka, czy też zasady gramatyki wraz z ćwiczeniami, ale i również jednocześnie oprócz tego podawania wiedzy motywuje na każdym kroku, by nie tracić zapału i nie poddać się w połowie drogi. Korzystanie z planera możesz rozpocząć w dowolnym miesiącu. Miesiące, dni oraz tygodnie możesz bowiem samodzielnie opisać, więc teraz nauka języka obcego nie musi czekać do nowego roku, kiedy to tworzymy postanowienia. Możesz się zacząć uczyć w każdej chwili, kiedy tylko chcesz. Piątek 13? Świetnie! Idealny dzień na rozpoczęcie nauki i w pewien sposób przełamanie stereotypów. Każdy planer składa się z kilku części. Na samym początku masz mini kwestionariusz, gdzie możesz wpisać powód, albo też możesz zapisać tam informacje kontaktowe, gdyby niestety planer się zgubił i znalazł go ktoś inny. Następnie masz instrukcję obsługi planera. Tutaj znajdziesz wszystkie informacje, które pozwolą Ci lepiej korzystać z planera, w razie gdyby coś jednak nie było jasne na samym początku, albo też gdyby nagle coś wypadło Ci z głowy. Później znajdziesz planer miesięczny do uzupełnienia. Możesz tutaj zapisać nazwę miesiąca, nazwę dnia oraz oczywiście zaplanować swoją naukę, co każdego dnia dodatkowo chcesz robić. Czy może chcesz obejrzeć telenowelę po hiszpańsku, albo też może posłuchać niemieckiego rapu? Takie plany oraz oczywiście inne możesz właśnie tutaj zapisać. Później znajdziesz spersonalizowany system powtórek. Został on stworzony na podstawie krzywej zapominania, czyli jednego z najskuteczniejszych sposobów, aby informacje zostawały w głowie, a nie odeszły w zapomnienie. Powtórka polega na powtórzeniu słownictwa oraz gramatyki, która pojawiła się w konkretnie danym tygodniu. Po 4, a czasami 5 tygodniach znajdziesz test sprawdzający Twoją wiedzę właśnie z tych konkretnie tygodni. Informacje o testach są również zapisane w planerze powtórek. Następnie znajdziesz część poświęconą planerom tygodniowym. I to jest właśnie serce każdego z planerów. Tutaj właśnie zaczyna się Twoja nauka i każdy tydzień masz rozpisany na 4 strony kalendarza i każdego dnia masz inne zadania. Od poniedziałku do środy zajmujesz się słownictwem. W poniedziałek uczysz się nowych słówek i wyrażeń, we wtorek powtarzasz słówka i wyrażenia oczywiście oraz robisz zadania, a w środę powtarzasz słownictwo z bieżącego tygodnia oraz tych tygodni, które masz zapisane w kalendarzu powtórek. W czwartek uczysz się gramatyki. W piątek powtarzasz materiał i robisz ćwiczenia, a w sobotę powtarzasz gramatykę na podobnej zasadzie co powtarzanie słownictwa w środę, to znaczy powtarzasz mniej więcej cały bieżący tydzień, tak samo jak i te tygodnie, które są zapisane w kalendarzu powtórek. Do każdego zadania, czy to ze słownictwa, czy to z gramatyki, masz odpowiedzi, więc bez problemu dowiesz się, czy udało Ci się zrobić zadanie prawidłowo. Dodatkowo każdego dnia możesz zapisywać nowe słówka, które poznajesz przykładowo z seriali czy też piosenek. Na samym początku strony, obok miejsca, gdzie możesz uzupełnić informacje o miesiącu oraz dniu tygodnia, masz również taką mini strefę inspiracji, gdzie znajdziesz przykładowo jakieś nowe, ciekawe słówka oraz wyrażenia, albo też całe takie całą frazę, cytat, który po prostu może Cię zainspirować. W taki sposób masz rozplanowane 52 tygodnie, czyli mniej więcej tyle, ile jest w roku.
Później znajdziesz strefy, czyli coś, co mi bardzo przypadło do gustu. A o co w nich chodzi? Są to strefy, które pozwalają nam zapisywać nasze spostrzeżenia, osiągnięcia albo też po prostu ciekawe informacje. Znajdziemy tutaj tak naprawdę trzy części. Pierwsza część to strefa inspiracji, druga to strefa wolnej twórczości oraz trzecia strefa, strefa geograficzno-kulturowa. W strefie inspiracji możesz zapisywać ciekawe słówka oraz wyrażenia z filmów, seriali, piosenek, dosłownie z czegokolwiek tylko chcesz, cokolwiek po prostu, co Cię zainspirowało, albo też po prostu wzbudziło Twoją ciekawość. Możesz zapisać tutaj nie tylko same słówko oraz jego tłumaczenie, ale i również źródło, np. tytuł filmu albo kontekst wypowiedzi. W strefie wolnej twórczości znajdziemy miejsce na tworzenie swoich własnych map myśli, miejsce na pisanie pamiętnika oraz stworzenie swoich własnych historii, dialogów, wierszyków, cokolwiek tylko chcesz. Jeśli tylko masz kreatywną duszę, to na pewno Ci się spodoba ta część. Jeśli jednak brakuje Ci trochę kreatywności, spokojnie, nie masz się czego martwić. Planer jest tak zrobiony, żeby tak czy siak ta kreatywność w pewien sposób, tak jakby nawet przy okazji, się pojawiała. Przy pisaniu historyjek musisz wybrać 10 słówek, które użyjesz w swojej historii. Na podstawie tego piszesz krótką historię właśnie z tymi słówkami, a jeśli wydaje Ci się, że ta historia będzie kuriozalna, tym lepiej, tym łatwiej Ci się uda zapamiętać te słówka. Dodatkowo może uda Ci się właśnie stworzyć historię na kolejny bestseller. Jeśli chodzi o mapy myśli, to jest to jeden z najskuteczniejszych sposobów nauki i w taki sposób możesz uczyć się nie tylko słownictwa, ale i gramatyki. Boisz się, że pomylisz czasy przeszłe w języku angielskim? Żaden problem, po prostu zrób na ich podstawie mapę myśli. W planerze znajdziemy dwie przykładowe mapy. Jedna jest właśnie do słownictwa, a druga do gramatyki. Później mamy 4 strony na nasze własne mapy wraz z bańkami, które mogą posłużyć za szablon do stworzenia naszej własnej mapy myśli. W strefie geograficzno-kulturowej możemy za to zapisywać ciekawostki o kraju, które napotkamy właśnie podczas naszej nauki. Dla przykładu, czy wiesz, że dinozaurów na świecie nie ma dlatego, że wielki meteoryt uderzył w Yucatan w Meksyku? No właśnie. Jeśli uczysz się języka hiszpańskiego, to taką informację możesz właśnie zapisać w planerze. Oprócz tego możesz również zapisać nazwy ciekawych stron internetowych, stacji radiowych czy też blogów, które są albo stricte w języku obcym, albo też o języku obcym. Następnie możesz również zapisać swoje spotkania z native speakerami, by o nich nie zapomnieć. Możesz zapisać tutaj takie informacje jak miejsce, gdzie rozmawiałeś z daną osobą, albo też o czym była ta rozmowa. Na samym końcu znajdziesz aneks z czasownikami nieregularnymi, bo ich w żadnej książce nie jest za wiele. Jestem bardzo ciekawa, jak Wam się podobają te planery do nauki języków obcych i czy u Was również nauka z nimi przyniosła wiele radości. Do zobaczenia w następnym filmiku i miłej nauki języków obcych.